Dzień dobry, jak tam nastroje noworoczne? Sądzę, że większość oglądała orędzie pseudo, moim zdaniem, prezydenta Andrzeja Dudy, który sam powiedział, że łamał prawo i konstytucję za czasów PiSu ustawami, które nie są prawem. Także co wy o tym myślicie? Co myślicie o tym, że byliśmy represjonowani, zastraszani przez władzę prawem, które nie było w ogóle prawem, które nie było niezgodne z prawami człowieka, z konstytucją. Oczywiście sam długopis, Adrian, jak kto woli, Andrzej Duda, powiedział to publicznie i jeszcze na dodatek powiedział publicznie, że jest z jakiegoś obozu władzy, gdzie prezydent powinien być bezstronny, apolityczny. Znaczy, że nie powinien należeć do żadnej partii. Widzimy, w jakim kraju żyjemy, jakiego mamy prezydenta, którego powinni chyba siłowo usunąć ze stołku. Człowieka, który się podaje za kogoś, kim nie jest, który jest sterowany jak kukiełka albo marionetka. Także żyjemy w ciekawym kraju. Pozdrawiam i życzę miłego dnia. I pamiętaj, nie bądź chuj, subskrybuj.